Siemanko, siemanko, dzisiaj nagrywamy, znaczy, no, kto się, kto się zaśmieje, e, kto się zaśmieje, ten przegrywa. Już widzę tutaj znane film. Co to? O, o. No. Y.
No nie.
Ja mogę się zaśmiać.
Co się dzieje? Gówno. Mm, myślę, że wiem, co ci pomoże.
Nie mogę.
Trzymaj. To cały czas nic mi nie wychodzi.
Atak nuklearny.
Na to też mam sposób.
Co jest?
Trzymaj. To zeszyty Wojana. Zeszyty Wojana? Nie. I co, teraz będzie mi się lepiej starało? Tak. Zeszyty Wojana. Poleca.
Aha. Rrr. Okej. A to, a to, a to co? A, no reklama.
Przygotuj dom na święta z R T V Euro A G D.
Euro A G D. A to, to coś. O, a to, a to co?
Babciu, pokażę ci sztuczkę, jakiej się dzisiaj nauczyłem.
No patrzę.
A umiesz tak?
Co ty ro...
O, kręci mi się w głowie! Ratunku! Nie mogę się zatrzymać!
Ja nie wiem, czy to już po proboszcza dzwonić, czy poczekać po kolacji.
To nie tak miało wyglądać.
Maciuś!
Babciu! Babciu! Babciu, pokażę ci...
Okej, śmieszne. <laughs> Co jest? Nie mogę z tym.
Jesteś adoptowana. A chciałem zrobić dla żartu. Wypadł z mojego pokoju. Nie jestem w twoim pokoju. To dla ciebie. Ej! Mamo, ona mnie bije! Jesteś adoptowana.
Pozdrowienia z Chorwacji. Patrzcie, jakiego milutkiego delfina spotkałam.
Y Co to jest? A to, a to co?
Jak smakowało?
Daj pan spokój. Z bidy i niedoli pies kota wpierdoli.
<laughs> Co to jest?
Jak sma-
E, o, to, to widziałem.
Nie udawaj świętego! Ja wiem, co zrobiłeś!
O matko, Jezu!
Co to się dzieje?
Otóż.
Na, lek-
A, a, do, a to, a to, a to, a, y, o.
Na lekcji pani pyta dzieci, kto udźwignie najwięcej arbuzów. Mówi Małgosia.
Ja udźwignę dwa.
Pani pyta.
A w jaki sposób?
Po jednym w każdej ręce.
A.
Piotrek podnosi rękę i woła, że uniesie trzy. Pani zaskoczona pyta.
Piotrku, a w jaki sposób chcesz to zrobić?
No, dwa pod ręce, a trzeci na dzidę.
Piotrek, jak możesz takie wulgarne rzeczy mówić?
Okej, jeśli, jeśli filmik wam się podobał, nie zapomnijcie o subskrypcji, nie zapomnijcie o łapkę.
Tymczasem na końcu sali.
Co, a ja was żegnam, papa.